Relacje z wydarzeń sportowych w telewizji Jawor przygotowujemy wspólnie z dziennikarzami dwutygodnika Wiadomości 24H. Ze zmiennym szczęściem zagrały w miniony weekend w klasie okręgowej zespoły z powiatu jaworskiego. Rodło Granowice przegrało na własnym boisku z Konfeksem Legnica 0-3. Pierwszą z bramek tracąc z rzutu karnego.
W pierwszej połowie Konfeks was wypunktował, w drugiej właściwie kontrolował grę. Co można powiedzieć po takim spotkaniu?
No na pewno nie wiem, do momentu, kiedy padła pierwsza bramka, mecz myślę, że nie wyglądał w ten sposób, że Konfeks całkowicie kontrolował grę, bo mieliśmy też swoje sytuacje. No, padła bramka z rzutu karnego, bezmyślny faul. No i konsekwencji z rzutu karnego, no mówię, pada bramka. Potem druga bramka po paru minutach, tak naprawdę też nasz ewidentny błąd, brak komunikacji. Nie powinny takie bramki się zdarzać na tym poziomie. No i do przerwy jest 2-0, już ciężko się gra z takim wynikiem po pierwszej połowie, w drugiej połowie, no mówię już to musieliśmy postawić wszystko na jedną kartę. Nie udało się, no mówię, Konfeks tak, na pewno kontrolował grę, był zespołem lepszym i to trzeba powiedzieć szczerze. Co do nas, no mówię, kolejna porażka. Widać to, że no mówię, w ostatnich tygodniach nie trenują, u nas po 4-5 osób trenuje, no także niestety, ale bez treningu no nie da się zrobić. Nie da się zrobić dobrej gry, bo tak naprawdę ostatnie tygodnie to musimy się mocno zastanowić, czego my chcemy, bo bez treningu no niestety na poziom okręgówki to są za wysokie progi, trzeba trenować i każdy z nas powinien wziąć sobie to do serca i na treningach uczestniczyć. Będą ludzie na treningach, będą też wyniki, będą efekty, tak jak to było w poprzednim sezonie, czy jeszcze 2 lata temu. Co mogę powiedzieć? No jest mi smutno, bo no przegrywamy kolejny mecz, no ale trzeba się podnieść. Mam nadzieję, że w końcu chłopcy zrozumieją, że bez treningu niestety nic się nie da. I liczę na to, że po prostu w kolejnych meczach będzie lepiej, będzie walka i będą jakieś punkty.
Czwarta porażka z rzędu. Teraz przed panem chyba trudne zadanie, bo trzeba będzie odbudować morale zespołu.
Znaczy no tak, bo jedna była z walkowerem tak naprawdę, bez gry. Co do morali, no na pewno kiedy się wygrywa jest fajnie, kiedy się przegrywa, no to mówię, trzeba się podnieść, pokazać charakter. Mówię, w ostatnich meczach, no jako zespół nie mam tego charakteru, mnie to bardzo boli. No ale nie ma co płakać, stało się, mówię, przegraliśmy mecz, trzeba wyciągnąć wnioski i mam nadzieję, że w szatni są mężczyźni, razem wszyscy za tydzień w Bieniowicach Powalczymy o punkty, nic innego nie pozostaje. Ja wierzę cały czas w ten zespół, bo niejednokrotnie udowadniał, że potrafimy grać, tylko po prostu musimy trenować na treningach, a bez treningów no niestety nic się nie zrobi.
Z kolei Kuźnia, gościnnie podejmując w Granowicach w roli gospodarza Kaczawę Bieniowice, zwyciężyła 3-0, przerywając fatalną serię czterech porażek z rzędu. Łupem bramkowym w drugiej połowie podzielili się Przemysław Piec, Mateusz Bober i Emilian Borek. Przed przerwą skutecznością popisał się natomiast golkiper MRKS-u Gracjan Perełka, broniąc rzut karny. Siatkarki jaworskiej Olimpii udanie zainaugurowały nowy drugoligowy sezon. Podopieczne Lesława Chrzanowskiego bez większych problemów uporały się na własnym parkiecie z Polonią Łaziska Górne. Olimpijki, by odnieść trzysetową wygraną, potrzebowały niespełna godziny.
Poprawny, całkiem dziewczyny zagrały skutecznie. Najważniejsze, że poprawiały swoje błędy. Kontrolowały cały czas mecz. Niemniej jednak w drugim secie zbyt dużo seryjnych błędów i to trochę nerwowość wprowadziło.
Dzisiaj przeciwnik nie potrafił wykorzystać tych chwilowych przestojów Olimpii. Nie obawia się pan, że z bardziej wymagającymi rywalami mogą być problemy?
Nikogo się nie boimy, niemniej jednak obawiamy najbardziej się siebie, naszej dyspozycji lub nie. Przeciwnik gra tak, jak pozwolimy mu i nic więcej. Dzisiaj zdominowaliśmy przeciwnika zagrywką i ten element potrafi ustawić grę.
Między sezonami zaszło w zespole kilka zmian kadrowych. Jaki cel sobie stawiacie przed tymi rozgrywkami?
No, cały czas budujemy drużynę. Cały czas mamy bardzo mało środków finansowych, żeby szeroko coś i jakoś bardziej perspektywicznie planować. Z dnia na dzień pracujemy, z dnia na dzień patrzymy na konto i raczej pewne obawy są cały czas. Drużyna pracuje i myślę, że dziewczyny młode, które dzisiaj jeszcze nie wchodziły, czekają na swoją kolej. Dużo dziewczyn odeszło z różnych przyczyn, przyszło kilka nowych. Mamy szansę sprawdzić te dziewczyny, które do tej pory nie miały okazji.
Relacje z wydarzeń sportowych w telewizji Jawor przygotowujemy wspólnie z dziennikarzami dwutygodnika Wiadomości 24H.